Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Stafonix. Dziś zrobię, zrobimy takiego luźnego vloga, bo nie miałem pomysłu na film, co nagram takiego. No jak tu sobie idę, przyszedłem sobie do lasu wyjść nagrać na, na chwilę na spacer. No, deszcz akurat padł, to trochę wilgotne jest. No i tak sobie zrobimy. Sobie nagramy tutaj widoki. Tu mamy tutaj, sobie idziemy. No tu akurat wam nagram. No. Tak to wygląda. Takie tu właśnie mamy pola. Jesteśmy. Idziemy sobie. No także zejdziemy tutaj. I wam jeszcze tutaj nagram. Tu jest fajne miejsce też do nagrania. Fajne są tutaj pola. O, tam jak biało. Nie wiem, czy to się mgła tak zrobiła, czy co po tym deszczu? Nie no, mgła jest jak ten, jak przecież mgła jest zawsze jak... Jak ten. O, sarna, sarna, sarna. O, nie zdążyłem. Dobrze, że też wyszedłem, bo tu o takiej porze można spotkać ciekawe zwierzęta. Na przykład jak tu sarna przebiegła. Teraz nie wiem, czy się nagrało, czy nie. Ale no, sarny można spotkać, tam przebiegła, czy nieraz zające. No. A nie wiem właśnie, co to jest, czy to jest mgła? Potem deszcz się tak przecież zawsze jest mgła, jak się... Chociaż może. No tutaj tak biało jest, tak. Tutaj. Te pola są trochę tak na biało. Może być, że... Bo deszcz padał trochę, teraz się tak ochłodziło trochę. To może być, że lekka mgła się zrobiła.
Tu jakieś tropy są. Prawdopodobnie tu jakiś duży pies szedł. To szedł tu z psem na spacer. No i tak to wygląda pod wieczór. Trochę popadało. Bo zawsze tu jest, jak się jest piasek, to jak jest na przykład słońce, to taki piach się zrobi taki gęsty, że jak się jedzie na rowerem, trzeba tutaj poboczem iść tędy, no bo się taki piach zrobi, że nawet się nie idzie przejechać. Nawet jak się ma, nie wiem, rower wiadomo, ale nawet jak się ma elektryczny. Jak nieraz mają, nawet tym nie przejedziesz tutaj. Znaczy wiadomo, masz silnik, to to trzeba ostrożnie, bo to normalnie na cię wtedy to zarzuci. To trzeba po prostu poboczem wtedy jechać. Wiadomo, jak się ma szybszy rower elektryczny, to tak, ale nieraz jest tak gęsty piach, że to nie ma co nawet elektrycznym tu jechać. Tak, tak to teraz popadało. To ten, to teraz, to teraz jest po prostu taki dobry, twardy piach nawet. Trochę utwardzony. I jest dobrze właśnie, bo też, też jest potrzebny latem. Zboże rośnie tutaj. Zboże wtedy rośnie, będzie co można w sierpniu kosić kombajnem. No. Też jest zboże potrzebne, no bo z tego się też z tego się też z mąki potem się chleb robi. Potem masz chleb. Jak jesz na śniadanie czy na kolację. No. Tutaj te widoki. Zaraz będę szedł z powrotem. Kurne komary. Już jeden obsiadł. Chciał mnie ten użreć, że tak powiem. Znaczy ugryźć. Idę właśnie z powrotem, też wam nagram tutaj. No. No teraz właśnie idę z, z powrotem. Tutaj.
Kurde, już mnie ten komar żywnie swędzi noga. W nogę mi dziabnął. Niestety już jest taka trochę pora, gdzie zwierzaki leśne już wychodzą na, na ten, na pola z lasu. Już można je spotkać, ale też jest ta pora, gdzie idziesz. O, ktoś tam rowerem jedzie. Że jak jedziesz o takiej porze, idziesz, to się mogą po prostu komary dziab-, dziabać, bo już teraz jest wilgotno, wiadomo, to już jesteś jak idziesz na łące, czy w takim lesie to już jest więcej jeszcze, bo wilgotno jest. Już po prostu taka pora jest, gdzie się komary po prostu też wychodzą. No i jak nieraz idziesz, to mogą cię wiadomo dziabnąć. No chyba nie zdarzy się, chyba że je szczepiesz w końcu albo je wybijesz. Tutaj wam idę. Tutaj wam jeszcze nagram tutaj. A jak się wam podobał odcinek, to zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego. Cześć!